Tą zrobimy bez siły, hardkorowo. Dobra, no to mm, tak, zdaję sobie sprawę, że ten odcinek dotyczył samego robienia zakupów, a właściwie robienia zakupów, omawiania tego, co miał karansul, bo nic nie kupiliśmy. No cóż, yy, napiszę to w opisie filmiku, żebyście nie byli yy, yy, zawiedzeni, ale no cóż. W następnym będzie wreszcie jakaś akcja. Co prawda bardzo dość krótka, a po niej wrócimy do miasta Ingos, żeby rozmawiać dalej ze wszystkimi, więc następny odcinek również będzie przegadany. Kurczę, to już chyba trzeci odcinek, który jest przegadany. Trzeci, co ja mówię, z piąty, który jest przegadany i bez walki. Ostatni raz jak byliśmy w tunelu. No bo no nie? Tak. Kurczę. No cóż. No to do zobaczenia. <clears throat> Witam ponownie. I oto co <clears throat> dzisiaj będziemy wałkować przez długi, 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 długi czas. No, tak wyglądają właśnie małe kryształy ciepła. Można nimi ogrzać zupę. Za dwa i pół tysiąca chodzą. No cóż, w miarę fajnie. No, tak. <clears throat> Dobra, no to nic. Ciężko mi właśnie taka jest skóra tygryska śnieżnego, można tutaj dostać, ale sprzedamy ją, bo nie ma na, na Ingos żadnych ubrań ze skóry tygrysa. Można mm, wziąć te, przerobić na skórę tygrysa, ale one nie będą takie fajnie, fajne i wytrzymałe, jak powinny by być. No cóż, no, jak widać tutaj mamy Mariannę. Rozbierzmy ją. Eee, dobra. Eee, i teraz trzeba zastanowić się nad jej ekwipunkiem i nad ekwipunkiem Zaka. Jak widać, <clears throat> Zakowi rozpadła się koszulka, którą szybko naprawimy, gdy ją tylko jest. Eee, bench, bench. A, sto sześćdziesiąt złota poszło, ale dobrze, dobrze. Dobra, i teraz dla Marian... Mar... Ej, to imię mnie trochę zaczyna irytować. No cóż, ubierzemy jej hełm, ubierzemy jej zbroję, ubierzemy jej... E, ona jest dość silna, więc jakby tu były jakieś lepsze... Ubierzemy jej spodnie po rincie. No, całkiem fajnie wygląda i zbroja również. No może nie ma szoku, ale, ale, ale nie jest źle, prawda?
Dobra, ten napierśnik sobie darujemy. Ten jakby był to trzy dwa, no i ta kaniańska wełniana kamizelka myśliwska, która jest w sam raz do leśnych wędrówek. Dużo lepiej wygląda niż, niż, niż nasz stary napierśnik, ale jednak będziemy starego napierśnika używać. E, dobra, i rękawice i, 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 i kaniańskie buty z cienkiej skóry, no to one są z cienkiej skóry i mają e, trzy przecinek jeden, e, kurczę, trzy przecinek <coughs> trzy przecinek jeden zbroi, a te z grubej, jakby były z grubej, to miałyby trzy cztery. Pewnie z jeszcze grubszej byłyby jeszcze lepsze, no cóż. Ale, ale nasze, nasze gipatowskie są odrobinę lepsze od, z twardej skóry od tych z grubej skóry. E, no i nasza Marianna tak wygląda. E, łuk. E, łuk. E, tak. Nasz łuk z zielonej kości jest lepszy. E, po pierwsze ma większy zasięg, większą premię do ataku i większe obrażenia. Więc no, ten łuk się nie nadaje do niczego. No jeszcze dużo mniej waży, ale to akurat w przypadku naszej siłaczki Marianny nie ma znaczenia. Dobra, siłaczka, dwadzieścia dwa siły, to nie jest tak dużo. Zręczności trzydzieści jeden i jest dość nasza Marianna tempa, no ale no nie narzekajmy. No i ma dwa tysiące siedemset doświadczenia, co jest troszkę mało. Ale atak całkiem dobry, sześćdziesiąt osiem, z tego co kojarzę Reed miał trochę więcej. Ale no nic, no nic, no nic. Niech i tak będzie. Damy jej jeszcze młotek, żeby było wesoło, jakby co. O. E, dobra. Mm. Ty, ona, no zobaczcie, jaki ona ma atak. dwadzieścia trzy do broni kontaktowej, co jest nieźle, naprawdę nie, nie, niezłe osiągnięcie jak na, na, na taką... Jakby co, to można jej używać do walki wręcz, ale to tak w kryzysowych, bardzo kryzysowych sytuacjach. No, to by było chyba na tyle. A nie, jeszcze jedna rzecz, którą chcę zrobić, choć nie jestem pewien, czy mi się to do czegoś przyda. Mm, tak, jak widać, tu jest masa różnych, yy, różnych, różnych, różnych przedmiotów. Tak, jak widać, tutaj mogę zrobić e, rękawice ze skóry trolla, które dają ochronę pięć zero, ale... A, może na razie się wstrzymam z tym, bo, bo, bo... Zobaczycie, bo lepsze są te na przykład. Może nie żelazne. No, żelazne są takie same, a ważą. Na wadze również nie ma takiego zysku, więc, więc, więc może na razie się z tym wstrzymam. No, yy, aha, to są spodnie ze skóry trolla. Yy. Będzie można zrobić, sobie zrobić ze skóry, skóry, skóry Niebieskiego trolla, ale to już nie będzie tak dobrze wychodziło. No tak samo te mają trzy siedem skórzane w porównaniu do pięć zero z żelaznymi. I to jest najlepszy hełm. E, rozejwie się na strzępy, ale to nie ten tekst. Aj, szkoda. Gdy jeszcze z lepszego materiału, na przykład y, jeśli rozbierze się to, tą koszulę i, i wełniany zrobi, to jest tekst taki, że e, piórko gwarantowane, a nie wiem, nie kojarzę za bardzo, ale, ale fajny tekst. W ogóle y, bardzo ciekawe teksty tutaj mają. A y, hełm z, z, z twardej skóry, obrona siedem cztery, no no cóż, odrobinę lepszy niż to gipatowskie, ale ale no chroni twoją głowę nie tylko przed zimnem. No, meh. Kwestionowałbym to. Dobra, tutaj mamy napoje. Yy, napój siły na dwadzieścia sekund. No przepraszam. Napój szybkości efekt trzy. Też nie ma jakiegoś szału. I napój leczniczy, średnia porcja. Częściowo przywraca bohaterowi zdrowie. No fajnie. O, osiemdziesiąt zdrowia naraz za trzy tysiące. Bardzo nie kalkuluje się. No, mamy tutaj krótki łuk. Cóż, ma-, bardzo mało tych broni, więc na razie nie będziemy jej używać. Mm. Materiały. Tak, to by było na tyle. I teraz możemy przejść, jeszcze wam pokażę materiał. Metal nadaje łukom dodatkowe właściwości, ale brąz nie jest zbyt giętkim metalem. No cóż, trudno się z tym nie zgodzić, gdyż ten łuk jest gorszy od kościanego, chociaż z kości smoka, więc no, też, też, też nie można tego e, tak kwestionować. I teraz nowe czary. No, akurat piorun już widzieliśmy. Efekt osiem. Tak samo tutaj boski piorun, czyli coś jak kula ognia, tylko że jest o tyle lepszy, że, e, że on nie musi dolecieć, tylko od razu uderza, e, uderza, uderza w to miejsce, w którym, w które po prostu z góry, w które mu nakażemy. Bariera piorunów, efekt dwanaście. Hmm, tak się zastanawiam, ile, ile, ile nasz, nasza, nasza bariera, nasza ściana ognia Nai miała, tylko gdzie my to mamy? E, czary, czary, nie mamy tego. A to dziwne. Hmm. Bardzo dziwne, no nie, nie wiem, gdzieś się zapodziały te czary.
No cóż, mniejsza o to, jesteśmy na tyle bogaci, że możemy sobie na to pozwolić. Czary na i znikły, przykro nam. No cóż, no to idziemy dalej. Bariera piorunów, efekt trzy, trwanie dziesięć sekund. No, teraz już jest całkiem bez sensu i, i w ogóle przed niczym nie chroni. Szczególnie przed jednorożcami, które walą niesamowicie. Czar, który chcę mieć, to jest Noktowizja. Ale jeszcze nie, gdyż włożę sobie to do pancerza. No i co robi Noktowizja? Pozwala widzieć w ciemnościach. Po prostu działa dość ciekawie, bo, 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 bo możemy widzieć po prostu w nocy tak sam, na ten sam dystans jak w dzień. Ale co ciekawe, jest tutaj taka umiejętność jak Noktowizja, która w nocy daje nam większe pole widzenia. I jeśli na przykład wykupimy sobie trzy punkty Noktowizji, to będziemy normalnie widzieć w nocy na taki sam dystans jak w dzień, ale po rzuceniu czaru Noktowizja będziemy jeszcze dalej widzieć, gdyż te, te efekty się sumują, więc, więc naprawdę bardzo daleko widzimy wtedy. Fajerwerki, jasnowidztwo. No cóż, pozwala widzieć wokół wrogich. No tak, no... Można sobie gdzieś kliknąć i na dziesięć sekund widzimy, co tam się dzieje. Niezbyt przydatny czar, ale no cóż, zawsze. E, regeneracja. Mm, cóż, bardzo fajny czar, tylko że trzeba mieć dużo życia i najlepiej mieć również umiejętność e, regeneracja wykupioną tu stąd. No i żeby efekt był większy niż jeden, bo jeden prawie nic nie daje, ale no cóż. Przyspieszenie. Bardzo drogi czar i on jest bardzo słaby. Yy, może nie słaby, ale mało przydatny, no bo e, jak widać e, tutaj taki zak. <clears throat> Taka włócznia ma działań trzydzieści, a nasz zak ma normalnie działań szesnaście. No cóż. E, nie wiem dokładnie, jak wam to wytłumaczyć, ale po prostu e, zak bije z największą szybkością, jaką może. Przepraszam za to ścięcie. Yy, o czym to ja mówiłem? Tak. Yy, że Zak bije z największą prędkością, jaką daje radę, yy, gdyż, gdyż yy, po prostu animacja nie pozwala na szybsze, szybsze atakowanie z jego strony, więc, więc gdyby miał, gdy rzuci na niego się przyspieszenie, to nie ma żadnego efektu. Natomiast gdyby jego ręka, ktoś by mu ubił rękę, czyli żeby mu złamał albo miał na czerwono, to wtedy Sytuacja wygląda tak, że Zak bije, potem stoi w miejscu przez chwilę i bije ponownie. No i wtedy, gdybyśmy mu rzucili to przyspieszenie z odpowiednio wysokim efektem, wtedy by nie było tej przerwy i był, biłby cały czas. Tylko pytanie, czy nie lepiej rzucić po prostu leczenie i go uleczyć? No właśnie. I przez to przyspieszenie ma bardzo, bardzo znikłe, nikłe użycie. Natomiast gdyby Zak miał na przykład obrony działań, działań czternaście albo nawet chyba trzynaście, nie wiem czy się tak da, z tego powodu, że miałby bardzo mało zręczności, to wtedy e, <clears throat> używając młota, który ma bardzo dużo działań, czyli trzydzieści sześć, e, to wtedy wyglądała sytuacja tak, że Zak by uderzał, na jakieś ćwierć albo pół sekundy by przestawał i potem by uderzał z powrotem. No i wtedy można by rzucić przyspieszenie o efekcie jeden albo dwa i wtedy by bił bez przerwy. I to jest jedyne jako takie użycie tego czaru, ale no po tym co się, po cenie i po tym jak to wygląda, przyspieszenie, jak to dumnie brzmi, no to nie, to jest odrobinę mm, poniżej oczekiwań. Kolejny czar, spowolnienie. To jest dość ciekawy czar. No on po prostu spowalnia przeciwnika, czyli że on, że przeciwnik uderzy, potem musi chwilę postać i uderzy. Coś podobnego jakby przy ubiciu ręki. No i ten czar może się naprawdę przydawać, szczególnie do walki z bossami i, i ze smokami na multi. Ale jeśli chodzi o, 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 o single player, no to... No przyznajmy to, Zak nie ma... A to jest magia astralna, no tak. No to na chwilę dołożymy Zakowi do magii astralnej. I szkoda, że nie zmysłu, bo wtedy by Zak miał, miał, mógł to lepiej czarować. Mm, dobra, no to wrzućmy na przykład taką runę. No. I mamy efekt cztery, przy czym dziesięć to jest ubicie ręki. A to trwa dziesięć sekund, więc pasowałoby wrzucić jeszcze dłuższy efekt czasu trwania, więc też niezbyt skuteczne, ale tego będę raczej używał. Mm, raczej tak. Oczywiście nie Zakiem, bo, bo Zak to jest czysty wojownik u mnie. Hmm, czy wziąć sobie... A wezmę sobie drugi poziom zdrowia. No i Zak ma tym sposobem sto pięćdziesiąt jeden punktów życia i około dwieście dwadzieścia pięć na sile, tak? Chyba tak. A może... Dobra, nie, o ile się nie pomyliłem, to tak. E, dobra, no to co jeszcze?
Po pierwsze to powinienem zrobić w końcu tą siłę jakąś. E, może nie. Nie, no potrzebuję siłę. Ale to dopiero w następnej misji będę potrzebował.